Cześć, siemanko, z tej strony Popcorn i dzisiaj zaczynamy w lobby. Yy, po tytule odcinka będziecie wiedzieli, w co gramy, w sumie już wiecie, czyli w yy, Hypixel yy, tryb Iron Man na serwerze Hypixel, nie, Skyblock na serwerze Hypixel w trybie Iron Man. Yy, no to wy już wiecie, w co gramy. I dzisiaj yy, postaram się dojść do trzeciej, yy, trzeciej kopalni. Mianowicie do yy, nie to, mianowicie do tego. Do tego będzie nam potrzebne w sumie tylko kopanie, więc lecimy kopać do Goldmine'a. Jeśli ktoś nie widziałby poprzedniego filmiku z tej gry, to będzie link w opisie, jeśli nie zapomnę dać. O, i oczywiście, i oczywiście nie zapomnijcie o like, lajku i subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego odcinka. W sumie powinienem to powiedzieć przed, przed rozpoczęciem odcinka. Nieważne. Jeśli byście mieli małe ścinki, to e, przepraszam, ale tak działa mój komputer. Hm. E, jeśli byście chcieli wiedzieć, gdzie jest pierwsza dusza i co one dają, no to zapraszam do mm, poprzedniego, do poprzedniego odcinka. A teraz będzie kopanie część druga. Pokazać wam, pokazać wam największego lifehacka tej gry. By mi zajęło długo ogarnięcie go. U... Do, do niego potrzebujecie lekko, trochę dużo tego. Trochę... Mm, do niego potrzebujecie trochę złota i żelazny kilof.
Yy, chodzi mi o, o to, żeby zrobić złoty kilof, bo złoty kilof jest o wiele wydajniejszy niż yy, jakikolwiek inny kilof yy, yy, bez efficiency. No bo wiadomo, że z efficiency każdy kilof jest yy, szybszy. Jeśli nie będę za długo gadał, to yy, też przy... O, właśnie. Jak, będę, jak nie będę za długo gadał, to przepraszam, ale nie mam zbytnio o czym gadać. O filmikach nie mam co mówić, bo no, nie mam ich. Nie. Pierwszy odcinek y, będzie być może z lepszą jakością, y, bo, y, bo y, mam nowego montażystę. Y, y, więc jakby początkowo odcinki mogą być y, gorszej jakości, ale na pewno wiem, że y, na pewno wiem, że będę miał maraton odcinków, bo będzie sobota i niedziela, żeby, więc żebyście mieli co oglądać, a w dni ogólnie mam, a we wtorki i piątki będę miał o wiele mniej odcinków. Znaczy nie, w piątki, we wtorki będę miał o wiele mniej odcinków. Yy. No i tak. Jestem ciekaw, jak ta rozgrywka się potoczy. Co jest? To się podnosiło tak kilofem? Nie, nie mówcie, że trzeba mieć na to misję. Bo ogólnie tamten kilof da się zdobyć z misji chyba. Trzeba do niego dojść i go po prostu podnieść. Wtedy pierwszy, jeden wykonasz misję, drugie będziesz miał kilof ze smelting touchem. Czyli od razu będzie ci przepalało, czyli węgiel będzie niepotrzebny. I nie będziecie zanieczyszczać środowiska.
Yy, I piszcie w komentarzach, o ile ktoś ogląda te odcinki, yy, co byście chcieli zobaczyć następnego. Powiedzmy, że jak dobijecie, no, dajmy z dziesięć łapek w górę, yy, co raczej się na pewno nie uda, yy, to wtedy nagram kolejny odcinek z tego. Dobra, ja do was wracam. Teraz mm, <clears throat> za to, że przez tak długi czas nie mówiłem, to w sumie przepraszam, ale nie wiedziałam, o czym mówić. I między odcinkami będę między odcinkami będę robił <clears throat> między, między odcinkami też będę trochę grał, żeby robić nudne rzeczy, żeby nie musieć robić nudnych rzeczy typu kopanie na, na odcinku. Chyba że komuś się to podoba, to chyba że komuś się podoba, jak kopię na odcinku, to wtedy zostawiam. Yy, jakieś porady co do yy, tego, co, yy, co powinienem zrobić, albo coś takiego, to piszcie w komentarzach. Jak ktoś się zna na tym. Jak ktoś się nie zna, to nie pisze głupot. Lepiej pisać. O. Teraz porównanie. dwadzieścia pięć damage'a, mining speed sto sześćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. Tylko że to ma breaking power trzy, a to ma jedynkę. Więc poza koblem te, tego się do niczego nie da używać, ale zawsze coś. No i złote kilofy są dlatego dobre tutaj, że itemy się nie niszczą, więc... Yy, więc nie jest tak, że normalnie ma się, nie wiem, sześćdziesiąt użyć, to tu się ma nieskończoność użyć.
E, y, zobaczę teraz piece. O. X D. Pozdro. Zrobiłem chyba sobie najgorszego możliwego seta. Mm. Teraz pokażę wam wyspę, wyspę kombatu. Między innymi Spider, Spider ten. Yy, yy, I w sumie nic nie będę mówił. Teraz się tak często odcinki pojawiają, ale raczej później to rzadziej będą się pojawiały odcinki, bo niezbyt mam, niezbyt będę miał raczej pomysły na robienie tych odcinków, a poza tym później to się robi jakby inaczej. Mam drugie konto, na którym mam przegrane już rok. Mam przegrany rok. Tak długo już gram, więc e, dla mnie też to jest nudne, wtedy będzie, że tylko od początku zaczynać. Choć to jest z jednej strony dla mnie fajne, a z drugiej niefajne. Ten odcinek będzie miał z trzynaście minut. Hmm, Przynajmniej tak celuję. Wy wiecie już to po, wy wiecie już to po tym, po, po, po odcinku. Już po odcinku wiecie, ale... No ale ja nie wiem.
Dobra, to jest Grave. U, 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 u. To jest Graveland. A teraz lecimy do Spider-Dance, Spider-Dena. I dosłownie lecimy. To ta. U. Rage Combat level pięć. Aha. Aha. No i między innymi dlatego nie lubię grać na słabych kontach. Ale ja tu się z wami żegnam jako żelazny człowiek. I dosłownie, i dosłownie, i w, prze-, i w przenośni. Mm. Żegnam się z wami no, w tym odcinku i mam nadzieję, że mam nadzieję, że, że wam się odcinek spodobał. Jak chcecie więcej, to, to lajkujcie, łapkujcie, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. A teraz a ja już kończę. Pa, pa!